Nasz przegląd zaczniemy sobie od budynków, które dostaliśmy w tym DLC. Jak widzicie, jest to no, dosyć dużo budynków w porównaniu na przykład do poprzedniego DLC z pakietem Ameryk. Tutaj jest więcej tych budynków. Są to budynki do siebie w sumie bardzo podobne, związane gdzieś tutaj motywem właśnie z takim Chinatown, takim chińskim miastem. No rzeczywiście kojarzą mi się te budynki bardzo z tym klimatem. Jak tutaj widzicie, cechą charakterystyczną ich na pewno są, myślę, takie neony i tak dużo tutaj tych banerów na szczytach tych budynków. No myślę, że to naprawdę klimat Azji oddaje bardzo dobrze. No i rzeczywiście z tym mi się kojarzy takie, wiecie, chińskie miasto i te klimaty. No i tutaj też te budynki z tymi klimatyzatorami, tymi neonami tutaj, no naprawdę ten klimacik, myślę, fajnie oddają, no nie? No ale wiecie, ogólnie tak to nic aż takiego szczególnego, nie? No ale jakbyście chcieli sobie gdzieś w tym klimacie zrobić jakiś tutaj zoo, jakieś miasto czy coś w tym stylu, no to myślę, że naprawdę bardzo fajna opcja.